Siemanko, część druga. Bierzemy się za oklejanie deski. Folia, której używam, to właśnie tak jak mówiłem w poprzedniej części, folia firmy trzy M, model dwa zero osiem zero. To jest taka folia mat-, ciemna, matowa. Wydawało mi się, że się powinno w miarę tutaj dopasować do deski. No a dodatkowo wiadomo, przydadzą się nożyczki, żeby to dociąć. Z grubsza na początek nożyk firmowy, służbowy, z budowlanki, żeby podocinać ładnie krawędzie. No i ja mam tutaj taką raklę z karty C C C, żeby to wszystko jakoś tak fajnie tutaj te krawędzie porównać. Mam nadzieję, że się uda. W najgorszym wypadku, jakby się folia nie chciała naciągać, to być może wezmę suszarkę do włosów i będę ją spróbował, będę ją próbował tą folię naciągać i liczyć, że się będzie łatwiej wtedy kształtowała. No nic, najpierw biorę się za docinanie. Także docinam i zaraz do Was wracam. Folię mamy dociętą. I teraz jeszcze zanim ją zaaplikujemy, tutaj to przetarłem alkoholem, odtruściłem troszeczkę powierzchnię. No i co? Próbujemy, próbujemy. Niestety będę musiał naklejać nie na żywo, tylko nakleję po prostu i zaraz wam pokażę, jak to wyszło, bo nie mam nawet tutaj za bardzo w samochodzie jak yy, zamontować statywu. W ogóle nie wiem, jak do tego podejść, no i kręcę ten film tak w zasadzie telefonem. Aparat został w domu. Taka trochę dzisiaj z partyzantki nagrywka będzie. Także mam nadzieję, że się nie obrazicie. Dobra, naklejamy. No, troszkę mamy naklejone. Powiem wam, że ta rakla, znaczy rakla, karta klubowa C C C Lasocki robi robotę. Ja sobie ją dodatkowo okleiłem taśmą izolacyjną. No, ma te rogi tutaj, to wiadomo, żeby zaraz tą folię porysowałem. Jeszcze tutaj troszeczkę porysowałem, ale w zasadzie nawet kamera tego nie uchwyca. Nie łapie, więc nie ma tragedii. No i co? No i tak o, wajchujemy, trzeba będzie odkleić, ale chyba zaraz spróbuję z suszarką do włosów, bo tak na zimno to słabo to widzę, słabo to widzę, także idę po suszarkę do włosów, odklejam kawałeczek, naciągam i kleimy dalej. No już prawie, prawie, już prawie kończymy. To znaczy kończymy samo naklejanie, potem jeszcze wszystkie detale, szczegóły, docinanie.
Mam nadzieję, bo najbardziej boję się, że docinanie spieprzy, że zrobię gdzieś jakąś krzywą linię. Ale dalej jadę, yy, znaczy oklejam bez suszarki. Ja suszarkę sobie tylko przyniosę, żeby tutaj te szczegóły ładnie, żeby tą folię jakby może nawet nie wtopić, tylko tu jest taka, tu jest taki dołek i postaram się ją tam wcisnąć jakoś i ładnie wymodelować. Dobra, działamy dalej. No, zostały nam ostatnie docinki, tu trzeba jeszcze to cięcie poprawić. Z tej strony tak samo trzeba cięcie poprawić, no i nader materiału spod spodu też trzeba jakoś ładnie tutaj się go pozbyć, dociąć, wyrównać, także biorę się za to i finito. Także mamy robota zakończona, zakończona. Efekt końcowy myślę, że całkiem zadowalający. Tutaj detale. O, jak na pierwszy raz myślę, że wyszło całkiem nieźle. No proszę ostrzyć. No. Całkiem równo. Całkiem równo. Powiem wam, że mi się bardzo podoba. Wkleję wam jeszcze raz zdjęcie, jak to wyglądało przedtem. Także jak widać, tragedia. No i cóż, to, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!